Tak, różne rzeczy niektórzy mówią o Konfederacji, więc chciałam zapytać o źródła. Czy jesteście agenturą Putina, czy jesteście agenturą Rosji?
Szanowna pani redaktor, ja z tego miejsca już, już przed laty, to było na początku tej kadencji, wykonywałem telefon do oficera dyżurnego A B W przy ulicy Rakowieckiej.
Dwa lata temu. Dwa lata temu. Byłem przy tym.
Oficer odebrał i ja zgłosiłem, że jest taka sprawa. Albo władze Rzeczypospolitej Polskiej, bo wtedy tam bryznął na nas jadem insynuacji sam premier Morawiecki, władze Rzeczypospolitej Polskiej są dezinformowane, albo też my mamy jakąś za słabą ochronę kontrwywiadowczą, czego nie śmiałbym podejrzewać, no bo przecież są służby literowe, jawne, tajne i dwupłciowe. Więc z tego miejsca wezwałem Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, żeby otoczyła ściślejszą ochroną kontrwywiadowczą premiera rządu Rzeczypospolitej Polskiej, który nie daj Boże jest dezinformowany na nasz temat, może przez jakichś ruskich agentów, którzy tutaj chcą siać zamęt, a z drugiej strony wezwałem wszystkie trzyliterowe służby do tego, żeby się nami porządnie zajęły, żeby przetrzepały, zajrzały od podszewki. No i szanowni państwo, lata mijają. Czy pana, panie Arturze, panie Michale, czy ktoś wezwał na jakąś rozmowę jakiś do służby trzyliterowej, żeby to weryfikować?
Zweryfikowali? Nie. Ale... Nie, ale... Ale ja chciałem... Nie, właśnie nie.
No nie, więc skoro tak, to jesteśmy spokojni, że służby, służby robią swoje, służby funkcjonują, opiekują się nami i my czujemy się bezpiecznie.
Nie zajmują się. Ale ja śpię spokojnie, mnie nawet Leszek Bubel w swojej gazecie oznaczył jako polskiego Goja.
Czego to ludzie nie wymyślą, pani redaktor, ale proszę tropić, proszę na początek nie pytać nas, bo moglibyśmy być posądzani o y, nieszczerość y, albo stronniczość we własnej sprawie, będąc adwokatami, sędziami. Proszę zadzwonić do tego oficera dyżurnego na Rakowiecką i zapytać po dwóch i pół roku już z okładem, jak tam postępuje rozpracowanie Konfederacji. I my dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.